10 kierowców oglądaliśmy dotychczas podczas dzisiejszej drugiej części sesji kwalifikacyjnej. Przed nami jeszcze druga dziesiątka. Najlepszy czas dotychczas, co Państwo widzą, łączny czas wczorajszego i dzisiejszego przejazdu uzyskał kierowca Ferrari Rubens Barrichello, a my mamy na naszych ekranach Japończyka Takumę Sato z teamu Bar Honda. Takuma Sato rozpocznie za moment swoje okrążenie kwalifikacyjne i może jeszcze kilka słów o zespole Ferrari, o Rubensie Barrichello, ale także o tym kierowcy i o jego zespole, a więc o Bar Hondzie. Otóż to bodaj dwaj najwięksi przegrani jak dotychczas tegorocznego sezonu. Ferrari, mistrz świata, Bar Honda, wicemistrz świata, a Bar Honda bez punktu, proszę Państwa, po trzech wyścigach, czyli to wielka sensacja i te dwa zespoły wykonały podczas tej przerwy pomiędzy Grand Prix Bahrajnu a Grand Prix San Marino na torze Imola gigantyczną pracę testową. Zespół Bar przejechał przeszło 6000 kilometrów, a myślę, że Ferrari przejechało dużo, dużo więcej, bowiem w przypadku Ferrari testowało aż czterech kierowców, nie tylko Schumacher, nie tylko Barrichello, ale także dwaj kierowcy testowi, Luca Badoer, a także Mark Henne. Tymczasem Sato jak na razie szybszy od Rubensa Barrichello. Różnica między nimi była minimalna po wczorajszym okrążeniu kwalifikacyjnym. Dzisiaj Sato tę różnicę troszeczkę powiększył. No i zobaczymy, czy na tym trudnym, bardzo trudnym, wymagającym technicznym torze będzie w stanie pojechać tak szybko do końca. Utrzymuje cały czas tę przewagę. W ubiegłym roku to właśnie samochód teamu British American Racing ruszał do wyścigu z pierwszego pola startowego. Co prawda był to Jenson Button, nie Takuma Sato, no ale inżynierowie tego teamu potrafią chyba ustawić samochód do charakterystyki tego toru. Ostatnia jeszcze szykana, lewy, prawy i Takuma Sato już jest na mecie, jest o przeszło pół sekundy szybszy od Rubensa Barrichello.
Rzeczywiście zespoły i Ferrari, i Bar Honda przygotowywały się bardzo mozolnie do tego Grand Prix. Warto powiedzieć, że Sato testował bolid w innym miejscu niż Jenson Button i Jenson Button był zadowolony z tego, jak przebiega praca z zespołem, jak spisuje się samochód. Natomiast Sato nie do końca był zadowolony z tych przygotowań przed wyścigiem o Grand Prix San Marino. Tymczasem na torze jest już reprezentant zespołu Williams BMW, Niemiec Nick Heidfeld. Może warto powiedzieć, że Nick Heidfeld stanął już w tym roku na podium. Podczas wyścigu o Grand Prix Malezji zajął trzecie miejsce, zdobył 6 punktów dla swojego zespołu. No i warto powiedzieć jeszcze jedną rzecz. Długo nie wiedzieliśmy, czy Nick Heidfeld pojawi się w ogóle tutaj na torze podczas tego Grand Prix. Narzekał na bóle w plecach, no ale zrobili wszystko masażyści, aby Nick Heidfeld pojechał w tym wyścigu.
Było nawet sporo żartów na ten temat, jak wyjaśniła oficjalnie ekipa BMW Williams, taka kontuzja Nicka Heidfelda przytrafiła mu się po prostu podczas testów. Można powiedzieć, że banalna kontuzja, jak na razie Heidfeld gorszy od Takumy Sato. Kontuzja spowodowana tak zwanym kurczem, proszę Państwa, to co się zdarza czasem również nam, gdy biegamy, jeździmy na rowerze, czy gramy w piłkę, albo po prostu za długo siedzimy przy komputerze. No, okazało się, że ból później był dość dotkliwy. Nick Heidfeld nawet sobie żartował, że złapał tę kontuzję podczas gry w badmintona. Była to oczywista aluzja do tłumaczeń Juana Pablo Montoyi. No i Nick Heidfeld w tej chwili gorszy od Takumy Sato. Czas łączny, który uzyskał, daje mu w tej chwili drugą pozycję. A skoro już wywołaliśmy temat Juana Pablo Montoyi, to uprzedzimy rozwój wydarzeń. Juana Pablo Montoyi nie zobaczymy dzisiaj podczas sesji kwalifikacyjnej, nie zobaczymy go także podczas wyścigu, bowiem Juan Pablo Montoya pauzuje po odniesionej kontuzji.
I właśnie to jego zastępca, Aleksander Wurz, nadzieja całych Niemiec. Wszyscy mówią, że to doskonały pilot. No i Andrzej, dużo mówiłeś podczas ostatniego wyścigu o Wurzcie, o jego, przepraszam, Austriak oczywiście Wurz. Dużo mówiłeś o tym zawodniku podczas ostatniego wyścigu, mimo że nie pojawił się na torze, no ale może jeszcze raz powiesz, dlaczego nie widzieliśmy go podczas Grand Prix Bahrajnu.
Proszę Państwa, widzieliśmy wtedy rewelacyjnie jeżdżącego Pedro de la Rosę, natomiast Aleksander Wurz jest od Pedro de la Rosy o 9 centymetrów wyższy. W standardach Formuły 1 to bardzo, bardzo dużo i zespół McLaren swój nowy tegoroczny Model wyścigowego samochodu miał nieprzygotowany po prostu do parametrów Wurza i w związku z tym zdecydowano się, żeby pojechał niższy Pedro de la Rosa. No teraz samochód został już przygotowany. Proszę zobaczyć, to też chyba nam, śmiertelnikom, w pewnym sensie pokazuje, jak ciasno jest w tym kokpicie samochodu. Jeżeli jeszcze raz zobaczymy przez moment zdjęcia ze środka auta, to kolana Wurza, który no jednak drugi czas w tej końcówce przegrał, a zanosiło się, że będzie miał najlepszy. Kolana Wurza wypełniają tam szczelnie całą przestrzeń. Nie udało się więc Austriakowi osiągnąć najlepszego czasu. W tej chwili to drugi rezultat. Bardzo sympatyczny kierowca, w tym roku debiutuje, ale to nie jest debiutant. Ma za sobą bodaj 52 wyścigi, jeździł w barwach Benettona, stawał już także na podium, był kiedyś na trzecim miejscu. Jeszcze tylko dodam, że pochodzi z bardzo sportowej rodziny. Jego ojciec był między innymi rallycrossowym mistrzem Austrii, a Wurz pochodzi z regionu, konkretnie z miasta Waidhofen. Ta nazwa mówi wiele sympatykom rajdów. Tam rozgrywany jest najbardziej znany rajd w Austrii, a więc Waldviertel.
A na naszych ekranach Felipe Massa, jak na razie jaśniej świecący punkt zespołu Sauber Petronas, bo to tylko Felipe Massa jak na razie zdobywał punkty dla tego zespołu. Dorobek niewielki, dwa punkciki, no ale jeśli szefowie ekipy liczyli, że ten zespół do boju pociągnie Jacques Villeneuve, no to się mocno rozczarowali. Na razie tylko Massa punktował, Jacques Villeneuve bez punktów. Massa na torze walczy o jak najlepszą pozycję przed wyścigiem o Grand Prix San Marino, który, przypomnijmy, dzisiaj o 14:00, oczywiście bezpośrednia relacja w TV4. Dwa sektory przejechane bardzo dobrze. Kończy swoje okrążenie i w trzecim stracił bardzo wiele, spadł na trzecią pozycję. Przed nim Takuma Sato i Aleksander Wurz.
Ten trzeci sektor jest sektorem bardzo trudnym. Tutaj właśnie między innymi jest taki podwójny lewy zakręt Rivazza. Tutaj także ta szykana, którą na końcu Państwo oglądaliście. Jarno Trulli na naszych ekranach rozpoczyna swoje okrążenie kwalifikacyjne. Trulli, który jest sensacją myślę, tego roku. Jest przecież wiceliderem Mistrzostw Świata. No i od 15 kwietnia jest szczęśliwym również tatą. Młody Enzo Trulli zjawił się na świecie wcześniej niż tego oczekiwano. Zaskoczył swoich rodziców. No i z całą pewnością, jeżeli Jarno osiągnie tutaj jakiś bardzo dobry wynik, to zadedykuje ten wynik małemu Enzo Trulli. Enzo, bynajmniej to imię nie nadano mu na cześć Enzo Ferrari, ale dziadka, jego dziadka, pana Enzo Trulli. No ale już może damy spokój tym wszystkim rodzinnym historiom sympatycznego Włocha, który tymczasem ma jak dotychczas najlepszy czas po drugim sektorze na torze Imola we Włoszech, gdzie walczy o jak najlepszą pozycję do dzisiejszego wyścigu o Grand Prix San Marino.
Poczekajmy jeszcze chwilkę, będziemy mieli sumę czasów Jarno Trullego. Mówiliśmy o tym przed chwilą. Ten trzeci sektor rzeczywiście niektórym kierowcom sprawia wiele problemów, ale nie sprawił tyle problemów Jarno Trullemu. Obronił się Jarno Trulli, jest liderem po przejeździe 15 zawodników, a my spotkamy się po krótkiej przerwie.